Witam Państwa na konferencji prasowej, witam media, witam przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, zwołałem dzisiaj tę konferencję prasową, bo sami Państwo wiecie, że został na mnie przez pana marszałka Prokoryma, czy też zarząd, bo nie wiemy do końca, jak to wygląda, zostało złożone zawiadomienie do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, też do prokuratury, oczywiście powołując się na doniesienia medialne, w sprawie rzekomego ujawnienia przeze mnie informacji niejawnych dotyczących kwestii dróg w naszym województwie. Dlatego też, Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj przedstawić dosyć istotne fakty w tej sprawie i tymi faktami się z Państwem podzielić i całą opinią publiczną. Szanowni Państwo, niż przejdę do tego, co chciałbym Państwu przekazać, na początku dosyć istotne rzeczy, które miały miejsce w tamtym tygodniu w naszym regionie. Konferencja prasowa, poseł Jacek Niedźwiecki, poseł Platformy Obywatelskiej, też pan marszałek Łukasz Prokorym, marszałek Dyjuk i też inne osoby, czy to przedstawiciele urzędu, czy też władz lokalnych. Proszę bardzo, to jest ta konferencja, oczywiście jest też transmisja na żywo, ale
Szanowni Państwo, wielokrotnie będąc tutaj w Filipowie, czy to mieszkańcy Filipowa, którzy byli u mnie w biurze w Suwałkach, cały czas mówią o drodze Suwałki-Filipów. Pół roku temu był również tutaj wojewoda podlaski Jacek Brzozowski. Też stwierdził, że jest to bardzo ważna droga i droga strategiczna, bo ta droga została przez Ministerstwo Obrony Narodowej wskazana jako droga strategiczna dla państwa. I to, co mówił pan marszałek Prokorym, żeby połączyć te fundusze, czy to z Ministerstwa Infrastruktury, Ministerstwa Obrony Narodowej, Tarczy Wschód, czy to pieniędzy wojewódzkich, funduszy wojewódzkich. Ważne, żeby ta droga powstała. Jest to droga, którą jeżdżą codziennie rano mieszkańcy Filipowa do pracy, do Suwałk.
Szanowni Państwo, jak widzicie, pa-, pada tu dosyć istotne stwierdzenie o tym, że pan wojewoda Jacek Brzozowski przekazał informację dla pana posła Jacka Niedźwieckiego, iż droga, przy której stoją panowie, jest drogą strategiczną, przepraszam i panie, bo jest tam też pani radna Anna Naszkiewicz, jest drogą strategiczną wpisaną przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, przejdźmy do następnego nagrania.
Dzisiaj jesteśmy w Filipowie razem z panem marszałkiem, członkami zarządu województwa podlaskiego, wójtem Filipowa, radnymi gminy. Rozmawialiśmy na temat budowy drogi Suwałki-Filipów, tak potrzebnej drogi dla mieszkańców Filipowa, dla dzieci jeżdżących do szkoły. Mam nadzieję, że prace rozpoczną się już niedługo w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Bardzo ważna inwestycja, strategiczna również dla naszego państwa, bo droga ta jest zgłoszona jako droga strategiczna dla Ministerstwa Obrony Narodowej.
Szanowni Państwo, droga ta jest zgłoszona jako droga strategiczna do Ministerstwa Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, to są wypowiedzi, które pojawiły się na tej konferencji. To są media krajowe, proszę zwrócić uwagę, T V P Info, strategiczna droga wojewódzka numer sześćset pięćdziesiąt dwa z Suwałk do Filipowa i na dole to, co jest podkreślone, drogi prowadzącej przez Filipów do miejscowości w kierunku Kowal Oleckich, znajdujących się na terenie województwa podlaskiego, został uznany, został uznany, tak podają media, przez Ministerstwo Obrony Narodowej za drogę strategiczną z punktu widzenia obronności naszego kraju. Szanowni Państwo, następne media, to jest też T V N dwadzieścia cztery, e, też inne portale, Podlaskie, strategiczna droga na Przesmyku Suwalskim. Tutaj na czerwono Państwu zaznaczyłem e, informacje podane e, w tych, e, w tych, tych portalach. Proszę zwrócić uwagę, znajduje się na terenie województwa podlaskiego, został uznany przez Ministerstwo Obrony Narodowej za drogę strategiczną z punktu widzenia obronności państwa. Szanowni Państwo, dalej media krajowe, inne, proszę też zwrócić uwagę, wszystko jest podkreślone, e, zaznaczone. Powołanie się na te informacje, e, na które ja też się powoływałem, nie ukrywam, e, mówiąc o drogach, e, e, które przedstawiałem na sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego. Media regionalne, proszę też zwrócić uwagę, T V P Białystok, strategiczna droga wojewódzka, nawet w poście jest Ministerstwo Obrony Narodowej, uznało ją za drogę strategiczną o znaczeniu, e, strategicznym znaczeniu dla obronności kraju. Proszę zwrócić uwagę też, e, jeszcze jeden materiał.
Jak powiedział marszałek województwa podlaskiego Łukasz Prokorym, po otrzymaniu dokumentacji projektowej niezwłocznie zostaną podjęte kolejne kroki.
Udamy się i do pana wojewody, i do regionalnego dyrektora ochrony środowiska, aby poprosić ich o jak najszybsze procedowanie tych postępowań administracyjnych, tak aby jak najszybciej to zezwolenie o realizację inwestycji drogowej mogło zostać wydane.
Te procedury potrwają jednak kilka miesięcy. Po nich trzeba będzie jeszcze wykupić grunty. Droga została wpisana przez Ministerstwo Obrony Narodowej jako strategiczna dla państwa. Obecnie jest ona w złym stanie i dochodzi tam do wielu wypadków.
Jest za wąska, to jest tragedia, jak się jeździ tą drogą.
Mówiła jedna z mieszkanek Filipowa. Natomiast radna wojewódzka Anna Naszkiewicz podkreśliła, że remont drogi jest priorytetem.
Tą drogą dojeżdżają również pacjenci do szpitali, dojeżdżają uczniowie do szkół, dojeżdżają pracownicy do zakładów pracy.
Po modernizacji droga numer sześćset pięćdziesiąt dwa będzie spełniać wszystkie standardy, powiedział Krzysztof Barbachowski z Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Droga w klasie G, czyli siedem metrów, nawierzchnia bitumiczna, droga rowerowa na całym odcinku.
Koszt całej inwestycji szacowany jest na około trzysta pięćdziesiąt milionów złotych, a budowa drogi powinna rozpocząć się w ciągu dwóch lat. Areta Topornicka, Polskie Radio Białystok.
Szanowni Państwo, mamy tutaj e, informacje przez pryzmat zarówno mediów krajowych, jak i też mediów regionalnych o konkretnym odcinku drogi, o tym, co się z tą drogą stało. Ja tylko tak na marginesie chciałbym zaznaczyć, że jeszcze żadnych środków na tę drogę nie ma, ale to już będzie temat być może innego naszego spotkania. Ale Szanowni Państwo, jak wiecie, z powołaniem się na podobne informacje Zarząd Województwa skierował sprawę do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i też do prokuratury. Co jeszcze dzisiaj dostałem odpowiedź, bo poprosiłem o no, kserokopię tego zawiadomienia, no i po, powołując się na to, że jest to informacja niejawna, czyli to zawiadomienie, które trafiło do prokuratury, jest informacją niejawną, tego zawiadomienia też nie otrzymam. I Szanowni Państwo, nasze pytanie jest dosyć oczywiste. Czy mając na uwadze te fakty, które zaistniały trzynastego listopada na konferencji, pan marszałek Łukasz Prokorym bądź Zarząd Województwa Podlaskiego skierował tożsame zawiadomienie do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czy też prokuratury odnośnie ujawnienia tajemnicy, jeżeli mamy tutaj do czynienia z ujawnieniem też tej informacji. Czy też wszyscy są wobec prawa równi? Bardzo często przedstawiciele Platformy Obywatelskiej powoływali się na konstytucję. Jest tam artykuł trzydziesty drugi mówiący o równości stron wobec prawa. Czy pan marszałek Prokorym zgłosił to do tych organów? Czy transmisja z tej konferencji została zdjęta ze stron Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego? Co w tej sprawie robi bądź zrobił pan marszałek Prokorym? Przypominam tylko, że na miejscu też byli obecni radni wojewódzcy i członek zarządu e, województwa podlaskiego. Szanowni Państwo, oczywiście w dniu dzisiejszym skierowaliśmy interpelację do Zarządu Województwa Podlaskiego z tymi, a nawet większą ilością pytań. Jestem niezmiernie ciekawy, jaką otrzymamy informację i co będzie w niej się zawierało. Zobaczymy, czy informacje dotyczące drogi, e, która, drogi wojewódzkiej, która przechodzi przez Filipów, jest też informacją tajną. Szanowni Państwo, od początku mówiłem, że pewne informacje były i są ciągle podawane do opinii publicznej. Myśmy wielokrotnie z przedstawicielami Ministerstwa Infrastruktury in-, rozmawiali odnośnie tego, co możemy przedstawić opinii publicznej, a czego nie. A mimo tego sesja, czy informacja, czy to cały streaming z sesji Sejmiku został zdjęty i skierowany do odpowiednich służb. Czy to też już zostało przekazane do odpowiednich służb? Z moich informacji wynika, że stream z tej konferencji prasowej cały czas wisi na stronach Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, zarówno wy, jak i cała opinia publiczna powinna sama sobie wyciągnąć wnioski, czy w tej sytuacji nie doszło faktycznie do zniesławienia bądź pomówienia mojej osoby, a też spróbuję zastraszenia mnie ze względu na inne też porażające dla Zarządu Województwa Podlaskiego informacje, które padły na tej sesji, która została zdjęta przez e, pana marszałka Prokoryma. I czy to nie jest próba przykrycia po prostu nieudolności zarządu? I zobaczymy, jak organy ścigania, jak służby, ale też i sam Zarząd Województwa Podlaskiego podchodzi do przepisów prawa. Szanowni Państwo, czy macie Państwo jakieś pytania?
Ja mam jedno. Może trzeba zamiast interpelacji wniosek do A B W złożyć w tej sytuacji.
Pani redaktor, ja ciągle uważam, że nie jest to informacja niejawna. Dlatego nie czuję się tu w kompetencjach i też nie jestem przekonany osobiście do tego, żeby taki wniosek był składany. Dlatego też e, dziwi mnie to, że Zarząd Województwa podjął taką e, decyzję. E, ja wiem, czemu on ją podjął. To jest moje osobiste przekonanie, moja ocena tej sytuacji. To jest nic innego jak próba zastraszenia opozycji w Sejmiku, żeby nie podnosić niewygodnych dla tego zarządu spraw, choćby to, co mamy teraz do czynienia z wielkim strajkiem i z wielkim ruchem społecznym dotyczącym sprzeciwu odnośnie konsolidacji szpitali, czy też innych tego typu rzeczy, ale też i ukrycia nieudolności, braku pomysłu na zarządzanie tym, tym województwem. Szanowni Państwo, dla mnie osobiście jest to przykre, że w inny sposób traktuje się, e, inaczej traktuje się pana posła, bo on jest oczywiście z Platformy Obywatelskiej. Przypominam, że pan poseł po inf-, po w swojej wypowiedzi powołał się na pana wojewodę Jacka Brzozowskiego, że to od niego wie o tej informacji. Wszyscy tam siedzący na tej konferencji, stojący, przepraszam, mogli spokojnie zawiadomić odpowiednie organy, jeżeli byliby przekonani. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Szanowni Państwo, jeżeli tak, to bardzo dziękuję, że zechcieliście tutaj do nas przyjść. Oczywiście kserokopia tej interpelacji będzie Państwu przekazana, czy to w formie zdjęcia, jak Wam jest po prostu w tej sytuacji wygodnie. Bardzo serdecznie dziękuję i życzę miłego dnia.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
E M S. Efektywny trening. Tylko trzydzieści minut. Zrób to dla siebie. Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.